Cześć, witajcie w nowym filmie. Jeśli myśleliście, że tylko ludzie budują i dekorują domy, to jesteście w błędzie. W rzeczywistości królestwo zwierząt jest pełne genialnych architektów. W dzisiejszym wideo będziecie zaskoczeni tym, jak sprytne potrafią być niektóre zwierzęta. Chwyć coś do jedzenia i picia i baw się dobrze, oglądając 10 najbardziej niesamowitych domów zbudowanych przez zwierzęta. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Termity są jednymi z największych architektów i budowniczych w historii. Na przykład termity kompasowe mogą budować całe zamki w postaci płaskich arkuszy. Te gniazda są początkowo budowane pod ziemią, ale te uderzające wieże z błota mogą osiągnąć ponad 3 metry wysokości. Termity te budują zawsze z osią skierowaną na północ i południe. Ale dlaczego? Ponieważ ten kierunek zapewnia idealną równowagę między światłem słonecznym rano i ciepłem, którego termity potrzebują w zimne wieczory. Ale są też termity katedralne. Te potrafią budować jedne z najwyższych nieludzkich konstrukcji na świecie. Niektóre z nich mają nawet 8 metrów wysokości. Wierzcie lub nie, ale to nie jest najbardziej imponująca struktura, którą termity zadziwiły świat. W 2018 roku trafiły na pierwsze strony gazet, gdy starożytne kopce termitów mające ponad 4000 lat zostały odkryte w północno-wschodniej Brazylii. Numer 9. Jaskółki rdzawoszyjne są znane jako niewiarygodnie społeczne ptaki i budują pokaźne gniazda. Kiedy gniazda są już gotowe, czasami przebywają w nich setki osobników. Możemy znaleźć ich naturalne gniazda na pionowych skalnych ścianach. Jednak w miastach można znaleźć je pod mostami lub na bokach budynków. Jak widać, gniazda te mają wąskie wejścia, więc ich młode są dobrze chronione. Zarówno samiec, jak i samica wkładają równy wysiłek w przyniesienie wyschniętego błota, zbudowanie gniazda i pokrycie go piórami i trawą. Jeśli nie potrafią zrobić gniazda samodzielnie, nie mają nic przeciwko naprawianiu i ponownemu wykorzystaniu starych, opuszczonych gniazd. Numer 8. Jeśli myśleliście, że ludzie są jedynymi, którzy mogą budować tamy, to byliście w błędzie. W rzeczywistości bobry też to potrafią, a ich tamy znane są jako fortece. Kiedy bobry wybierają miejsce do osiedlenia się, budują swoją twierdzę z trzech powodów. Aby spowolnić przepływ wody w rzece lub strumieniu, aby dom nie został podmyty, aby uzyskać ochronę przed drapieżnikami oraz aby mieć miejsce do odpoczynku i wychowywania młodych. Bobry są dość wyrafinowane. Używają materiałów takich jak drewno, błoto, kamienie i trawa, aby uczynić swoje miejsce najlepszym, jakie może tylko być. Tama bobrów jest również dostępna pod wodą przez ukryte wejście. Wejście to jest niemożliwe do znalezienia dla drapieżników takich jak wilki czy pumy. Ponieważ bobry mogą przebywać pod wodą nawet do 15 minut, można mieć pewność, że wytrzymają dłużej niż wilk próbujący je dopaść. Ponieważ ich dom jest bezpieczny i przytulny, bobry wychowują tu swoje dzieci, a także mają miejsce do spania, aby utrzymać ciepło w zimie. Numer 7.
Dzięcioły należą do rodziny ptaków i mają ostre dzioby, dzięki którym udaje im się budować niesamowite gniazda. Cała ta ciężka praca, około 20 dziobnięć na sekundę, od 8 tysięcy do 12 tysięcy dziobnięć dziennie. Spójrzcie na to. To samce wybierają miejsce na gniazdo, zazwyczaj martwe drzewo lub martwe części żywych drzew. Inne gatunki, takie jak dzięcioł białogrzbiety, czasami używają słupów elektrycznych lub budynków, aby wyrzeźbić w nich swoje domy. Cały proces budowy trwa około 12 do 17 dni. Każda dziura ma około 5 cm średnicy i zazwyczaj jest głęboka na około 20 do 40 cm. Co sądzicie o tych pięknych ptakach? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer 6. Jak można prawdopodobnie powiedzieć po ich angielskiej nazwie, pająki te budują gniazda przypominające klapy. Ale nie martw się. Mogą wyglądać przerażająco, ale te pająki są nieszkodliwe. Ich talent polega bardziej na architekturze niż na polowaniu. Aby zrekompensować brak pajęczyny, jak większość pająków, pająk ten buduje swój dom w otworach pod ziemią. Głębokość otworu wynosi około 30 cm. Są one zazwyczaj spotykane wzdłuż rzek i potoków, a także wykorzystują te otwory do łapania ofiar, takich jak małe ryby. Ale jest mało prawdopodobne, że będziesz w stanie łatwo zobaczyć ich schronienie, ponieważ są one zazwyczaj dobrze zakamuflowane. Numer 5. Osy papierowe, zwane również osami parasolowymi, budują swoje gniazda z kawałków drewna i śliny. Nazwa osy parasolowe odnosi się również do budowanych przez nie gniazd w kształcie parasola. Każdej wiosny wyłaniają się, aby zbudować swoje gniazda. W miarę jak osy żują drewno, zmienia się ono i w efekcie powstaje papierowe gniazdo kształtem przypominające parasol. Zazwyczaj gniazda budują na gałęziach drzew, gankach i framugach drzwi lub okien. Oprócz tego, że gniazda wyglądają niesamowicie, osy używają ich również do składania jaj. Podczas gdy samice pomagają budować domy, to królowa składa jaja dla kolonii. Numer 4. Rozdymka tygrysia to ryby występujące w wodach tropikalnych i są znane jako bardzo trujące. Pojedyncza ryba ma w sobie wystarczająco dużo trucizny, aby zabić 30 dorosłych. Ale oprócz tego, że są niebezpiecznymi rybami, mogą również budować niesamowite domy. Po raz pierwszy ktoś zauważył, jak dziwne były geometryczne formacje, które tworzyły w 1995 roku. Nurkowie znaleźli ten tajemniczy, ale piękny wzór na dnie morza u wybrzeży Japonii. Po tym, jak odkryto ich więcej, ludzie zaczęli nazywać je podwodnymi kręgami zbożowymi. Ponad 10 lat później naukowcy odkryli, że ryby tworzyły je, aby zaimponować samicom. Jeśli wziąć pod uwagę, że rozdymki mają tylko 12 cm długości, to imponujące jest to, że każda formacja ma około 2 metrów szerokości. Ryba potrzebuje od 7 do 9 dni, aby ukończyć swoje arcydzieło. Niektóre z nich ozdabiają nawet brzegi okręgu fragmentami muszli. Ostatnim krokiem w budowie jest zebranie materiałów, dzięki którym kolor kręgu będzie wyrazisty. Kiedy samica uzna, że samiec jest wystarczająco dobry w formowaniu kręgu, składa jaja w środku kręgu. Numer 3.
Garncarze rdzawe wkładają serce i duszę w tworzenie swoich gniazd. I to widać. Po wybraniu miejsca ptaki najpierw wykonują z gliny strukturę przypominającą miskę. Muszą poczekać, aż wyschnie, zanim przejdą do następnego etapu, który polega na dodaniu błota, w które wmieszano włókna roślinne, aż pozostanie tylko okrągłe wejście. Wejście to stanowi dla drapieżników przeszkodę nie do przebycia. Cały proces trwa około 2 tygodni. I w ciągu tych 2 tygodni ptaki pracują z około 2000 kamyków błota. Imponujące, prawda? I pomyśleć, jak wiele umiejętności jest zaangażowanych w tworzenie pożądanego kształtu. Numer 2. Nieświszczuki to gryzonie, które pochodzą z rodziny wiewiórkowatych. Przez całe swoje życie spędzają czas w podziemnych norach z rozległymi, skomplikowanymi sieciami tuneli i komór. Na powierzchni widzisz tylko kupę ziemi, ale będziecie zaskoczeni, że pod waszymi stopami znajduje się prawie całe miasto. Podziemna nora może mieć nawet 10 metrów długości. Znajduje się w niej miejsce do spania, miejsce dla młodych, a nawet miejsce na ich potrzeby. Przy wyjściach z nor zrobiły nawet stacje nasłuchowe, dzięki którym mogą usłyszeć, czy w pobliżu nie ma drapieżnika. Te niezwykle towarzyskie zwierzęta w takiej jamie żyją z całą rodziną. Spędzają czas pielęgnując się nawzajem, dzieląc się jedzeniem i przeganiając inne zwierzęta. Numer 1. Ogrodnik brunatny zasługuje na miejsce numer 1, ponieważ nie tylko jego gniazdo wygląda niesamowicie, ale również ozdabiają je kwiatami. To samce tego gatunku ptaków budują gniazda. Miejscowe samice odwiedzają gniazda samców i porównują je z innymi gniazdami, zanim zdecydują się, z kim chcą kopulować. Gniazda mają kształt chatki o wysokości około metra i średnicy 160 cm. Wejście jest zwykle podparte dwoma patykami. Ptak dba o to, aby pozbyć się całego bałaganu i nadać mu jak najładniejszy wygląd poprzez mech, kwiaty, liście i owoce. Aby utrzymać się w konkurencji najlepszy trawnik w okolicy, samce stale aktualizują swoje gniazda i są ciągle w poszukiwaniu najpiękniejszych i najrzadszych materiałów. Dom którego zwierzęcia zrobił na Was największe wrażenie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.